Wrocław, 13 grudnia, nomen omen, wjazd na Karłowice. W godzinach późno wieczornych, minęła 19. Spory ruch. Dziewczyny przebiegają przez przejście dla pieszych. Spadła temperatura, jest 3 stopnie, co prawda na plusie, ale czuje się chłód. W ostatnich dniach była temperatura dodatnia 10 i więcej, a tu nagle zjazd w dół. 13 o 13 Duda chciał zrobić bęcki Tuskowi. No ale stało się odwrotnie. Tusk zaorał Dudę. Duda prawie schował głowę pod stół. Nawalanki na komisjach. No i tak wygląda na zewnątrz i przed kamerami 13.